Easy deal, kurwa. Easy deal, kurwa. Easy deal, easy deal. Witam bardzo serdecznie, moi drodzy, zapraszam na wspólne emocje w skokach narciarskich. Z nami treningi, zarówno trening rating, który nie do końca był dla nas przyjemny, oraz trening indywidualny, który był bardzo przyjemny, bo poszedł bardzo szybko, sprawnie, chyba 15 minut tylko nam zajął. Także naprawdę <laughs> mieliśmy taki słodko-gorzki trening. Najpierw trochę nerwów, potem troszkę relaksu. Teraz już przechodzimy na drużynowy turniej polski. No i tutaj oczywiście już emocje będą o poziom wyższy, dlatego że tutaj już rozpoczyna się ta najważniejsza walka, jaką bez wątpienia będzie oczywiście batalia, którą stworzą ze sobą za chwilę drużyny. Potem czeka nas turniej czterech skoczni, który też na pewno, ponieważ to będzie pierwsza taka edycja w naszym wykonaniu, no na pewno też będzie cieszył się swoją renomą. 47 konkursów za nami, 35 wciąż przed nami w tym drużynowym turnieju polskim, więc wciąż się wiele może wydarzyć. Dzisiaj przed nami skocznia w Nowym Sączu. Skocznia w Nowym Sączu, skocznia z punktem HS 103 metry. Czy to będzie ciekawa skocznia? Tego nie wiemy, na pewno może być interesujący start. Także bądźcie z nami, bo na pewno może być ciekawie. Może być ciekawie z różnych względów. Zaczynamy od serii próbnej, czwarta belka startowa. Pamiętamy, że Szwajcarzy są już liderami tego turnieju, ale to się też <laughs> może jeszcze bardzo zmienić, bo tyle punktów przed nami, że wszystko będzie możliwe. Pierwsza grupa serii próbnej zaczynają Rosjanie, którzy ostatnio mają troszkę formę zwyżkową i dzisiaj być może znowu o coś powalczą lepszego. 91 metrów Dmitrija Wasiliewa, niezłe noty, no ale odległość taka sobie, 91 metrów. Stylowo nie zawiódł, ale zawiódł trochę w metrach, bo wymagane będzie około 95 chyba w kontekście walki o czołowe lokaty. Teraz właśnie pokazuje to Jan Herl z drużyny Austrii. 96,5 metra w kapitalnym stylu. Dwie dwudziestki, dwie po 19,5, jedna dziewiętnastka, no i drużyna 12 punktów przed Rosją. Teraz Norwegia. Friedrich Wirumstadt. I pięknie. Też ładny skok. 95,5 metra. Noty same dwudziestki. <laughs> A więc jeśli chodzi o styl, to chyba ci nie będziemy narzekać, natomiast możemy narzekać tylko na odległości, które furory robić nie będą raczej. Ekipa Francji i Kanady, Roman Lamy-Chappuis, no może trochę lepiej, bo na progu troszkę lepiej trafił, więc może będzie trochę dłuższy skok, zobaczymy. 97, tak, noty dwudziestki również od wszystkich sędziów, no i drużyna prowadzi 2 punkty przed Austrią. No i teraz pora na Piotra Żyłę. Wiemy, że już <laughs> dostał wysoką poprzeczkę od rywali, musi skoczyć jeszcze lepiej od rywali, a to będzie już trudne w tym momencie, żeby tak było, ale Piotrek skacze dobrze.
96 metrów, noty 3, 19,5, 2 dziewiętnastki, czwarte miejsce. Punkty za Norwegią w tym momencie. No i pewne, że nie tracimy dużo do rywali. Teraz Kazachowie z Estończykami. Siergiej Tkaczenko. O la la! Pierwsza wpadka w tej serii próbnej. Tkaczenko mocno spóźnił skoki, tylko 65 metrów. Noty najniższe także, no bo nie było czego ocenić za bardzo w tym skoku. Noty 17, 17,5. Teraz Finlandia. Lauri Asikainen. Dobry skok Asikainena. 97 metrów. Noty 19, 19,5. Drugie miejsce. Ex aequo z Austrią. Polska spadła na piąte miejsce. Została tylko Szwajcaria w tym momencie. A więc Dominik Peter. No, miejsce koło czołowej trójki będzie, a które dokładnie za chwilę zobaczymy. Szóste. 95,5 metra, noty po 19,5, drużyna tuż za Polską, pół punktu straty, a więc Francja z Kanadą prowadzi, na drugim miejscu Austria i Finlandia, potem czwarta Norwegia, piąta Polska, następnie Szwajcaria, Rosja i Kazachowie ze Estończykami na miejscu ósmym, którzy jako jedyni zanotowali fatalną wpadkę. Rosja na honorowym miejscu siódmym, a potem walka w czołowej szóstce. Tak to na razie można podsumować. Więc między pierwszym a szóstym miejscem to tylko 5,5 punktu. Przed nami druga grupa serii próbnej. Zaczyna drużyna Rosji Imir Hazettinow. No teraz 95 metrów. Noty po 19,5 punktu. Na razie oczywiście prowadzenie. W drużynie Rosji lekkie przełamanie, no bo ten skok już znacznie lepszy od próby Wasiliewa z pierwszej grupy. Teraz drużyna Austrii, Martin Koch. Tutaj powinno być też dobrze, bo to dobre wybicie z progu i najdłuższy skok. To jest nowy rekord skoczni. 99,5 metra, więc wydawało się, że ten rekord może nie będzie pobity, bo te próby pierwsze pokazywały, że będzie to chyba ciężko. No ale teraz mamy miłą odmianę, bo jednak ten rekord stał się możliwy. Stał się możliwy, tym samym Nowy Sącz, skocznia 103-metrowa ma swój nowy rekord obiektu. Za chwilę go sobie oczywiście zapiszemy, bo to już rekord pod setny metr, więc takich rekordów się nie pomija. 103 i rekord 99,5 metra. No skok, który oczywiście cieszy. Martin Koch 99,5 metra.
Ale trzeba się dobrego wybicia z progu tutaj, prawda? Potem już tylko była konsekwencja tego wybicia. Udało się ten skok poprowadzić jak należy, no i dzięki temu okazały wynik tego zawodnika. Noty 20, 19, 19,5 punktu, niemal wzorcowy skok, no i cieszy ta odległość 99,5 metra, to już jest jednak poziom wyższej klasy. Chociaż jako skocznie to wciąż oczywiście dalekie nasze marzenie, bo nasz rekord ogólny to 101,5 metra, a rekord autorski, no, taki ogólnikowy, bardzo ogólnikowy, nie z naszej ręki, 109 metrów, czyli do tego rekordu takiego naprawdę full zabrakło jeszcze bardzo dużo. Nie ma na razie setnego metra przekroczonego, ale już ten rekord oczywiście cieszy. Norwegia. Halvor Granerud, Norwegia czwarta. Po pierwszej grupie Granerud teraz, no tak sobie. 94 metry, noty po 19,5, drużyna 12 punktów za Austrią. I teraz ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup. Ładnie. 99,5 metra, noty po 19,5 punktu. Widzimy, drużyna prowadzi 2 punkty przed Austrią. No ale też ładny skok, adekwatny do Martina Kocha właśnie. Teraz drużyna Polski, Dawid Kubacki. Dawid też dobrze, też dobry skok Dawida. W tym momencie 97 metrów, noty 19, 19,5, trzecie miejsce. I dobrze, i źle, bo zależy, do tego podchodzimy. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Karel Nurmsalu, czy będzie przełamanie? Będzie przełamanie. Karel Nurmsalu powyżej chyba punktu K, tak jest. Odległość 96,5 metra, noty 19, 19,5, 56 punktów za Rosją. No i została drużyna Finów, a potem Szwajcarzy. W drużynie Finów Harjoli w tej grupie. No, walczą. Harjoli 98,5 metra, noty 19, 19,5, miejsce trzecie. Tuż za Austrią, 3 punkty straty, 5 punktów za Francją i Kanadą. No i Szwajcaria pozostała. A więc Kilian Peier. Drużyna była tuż za Polską po pierwszej grupie. Kilian Peier, zobaczymy. Dobrze na progu, więc może Szwajcaria awansować. I no właśnie, odległość 99,5 metra, noty 19, 19,5, drużyna przed Polską o 4 punkty. Ale z nami przegrywa z kolei Norwegia, więc mamy wciąż piąte miejsce. <clears throat> Prowadzi Francja z Kanadą, druga jest Austria, trzecia Finlandia. Tuż za nimi Szwajcaria, bo traci tylko pół punktu do podium Szwajcaria, pół punktu do Finlandii w tym przypadku, prawda? Na piątym miejscu Polska, potem Norwegia, Rosja i z dużo większą stratą ekipa Kazachów i Estończyków. Tak to wygląda w tym momencie.
Przed nami grupa trzecia. Zaczyna drużyna Rosji. Michał Maksimoczkin. Rosja po dwóch grupach siódma. Teraz Maksimoczkin będzie walczył o to, by to miejsce oczywiście poprawić, ale nie będzie to łatwe. Na razie Maksimoczkin 94,5 metra, bardzo wysokie noty. Dwudziestki 19,5, ale metrów trochę brakuje. Rosjanie na razie bez zawodnika w czołówce. Najwyżej 13 był Hasetinow, 14 Maksimoczkin na ten moment. No i drużyna Austrii, Clemens Leitner, ładny skok, ładny, zdecydowanie, brawo. 99 metrów, to drugi świetny skok Austriaków. Noty po 19,5 punktu, indywidualnie pierwszy Koch, trzeci Leitner w tym momencie. Drużyna dystansuje Rosję na prawie 30 punktów, 29,5 punktu przewagi. Teraz Norwegia, Robert Johansson. No, 91,5 metra. No tu średnio po 19,5 punktu. Drugie miejsce, 2,5 punktu przed Rosją. Jak Norwegowie trochę słabną, teraz ekipa Francji i Kanady, która prowadziła po dwóch grupach, teraz może stracić to prowadzenie, bo świetnie skoczą Austriacy. Mackenzie Boyd Klaus trochę za krótko, właśnie. 96,5 metra, noty po 19,5, 3 punkty na korzyść Austrii. No i drużyna Polski, Jakub Wolny. Mamy szansę uciec Norwegom w tej grupie. Ale Kuba Wolny szansę wykorzystuje tylko teoretycznie. 96 metrów, bardzo wysokie noty. No i nad Norwegą przewagę mamy bezpieczną, 14,5 punktu, ale tracimy wciąż dużo do Austrii i do ekipy Francji i Kanady. Tutaj wciąż strata spora. Teraz Kazachowie ze Estończykami, Arti Aigro, drużyna najgorsza po dwóch grupach tej serii próbnej, ósma lokata, teraz szansa, by to się zmieniło. Arti Aigro dobrze! W tym momencie pod rekord skoczni 99,5 metra, zabrakło centymetra do 100 metrów. Centymetr zabrakło do 100 metrów. Noty 19, 19,5. Także no niesamowity pech tutaj Artiego Aigro. Widzimy sami 99,99. Jednego centymetra zabrakło, by było pół metra dalej. Drużyna za Rosją ze stratą 47,5 punktu. Wynik Artiego Aigro trzeci indywidualny. Ex aequo z Clemensem Leitnerem. No i drużyna Finlandii. Finlandia była po dwóch grupach trzecia. Teraz walczy ze Szwajcarią o miejsce w trójce, ale chyba przegra, bo Haponen zawodzi trochę w tej grupie. 94 metry, noty po 18,5. Polska jest trzecia w efekcie w tym momencie. No i została tylko Szwajcaria, a więc Luka Egloff konkretnie w tym momencie.
Czy Luka Egloff da Szwajcarii miejsce w trójce? Bardzo możliwe. Zobaczmy. 97 metrów, noty po 19,5. Szwajcaria przed Polską o 5 punktów. A więc po trzech grupach serii próbnej prowadzi Austria, na drugim miejscu Francja z Kanadą, trzecie miejsce Szwajcarii. Potem Polska, Finlandia, Norwegia, Rosja i Kazachowie z Estończykami. Rosja będzie walczyć z Norwegami o miejsce szóste, Finlandia będzie walczyła z Polską o miejsce czwarte i Szwajcaria będzie walczyła być może o zwycięstwo nawet w tej serii próbnej, ale zwycięstwo troszkę dalekie od marzeń, dlatego że Szwajcaria tracą 7,5 punktu do Austrii, to są prawie 4 metry. Tak to wygląda w tym momencie, a więc Kazachowie z Estończykami cały czas wyraźnie z tyłu, ale mogą uratować honor, bo za chwilę będą mieli prawdopodobnie 400 punktów za 4 skoki, a to troszkę honor uratuje. Przed nami ostatnia grupa serii próbnej, zaczynają Rosjanie. Daniel Andriejew, Rosja siódma, ale ma szansę walczyć o miejsce szóste. Daniel Andriejew 97,5 metra. Najlepszy w drużynie Rosji. Noty 20, 19,5, siódmy indywidualnie w tym momencie. No teraz drużyna Austrii, Daniel Huber do prowadzenia wystarczy 85 metrów w tym momencie. Oczywiście misja wykonana. Huber skacze prawie 100 metrów, a po dokładnie 100. Zobaczmy, będzie 100 metrów. Jest 100 metrów. Noty średnio po 19,5 punktu. Drużyna nokautuje Rosję o 34 punkty, a Austria ma trzech zawodników w czołowej czwórce w tym momencie. Teraz Norwegia. Anders Fannemel. Austria chyba tym skokiem wygrywa serię próbną. Tymczasem Fannemel, no, podpunkt K. 95 metrów. Noty 20, 19,5 punktu, trzecie miejsce, 2,5 punktu za Rosją, czyli Rosja wygrywa tę walkę o miejsce szóste z Norwegią. Teraz ekipa Francji i Kanady. Jonathan Leroy. Drużyna była druga za Austrią, teraz będzie chyba bez zmian. No właśnie, Leroy skacze dobrze, <clears throat> ale drużyna z Austrią przegra. 99 metrów, no to 19, 19,5, miejsce drugie, ze stratą 6 punktów do Austrii. Tak to w tym momencie wygląda. No i drużyna Polski, a więc Kamil Stoch, Polska czwarta po tych trzech grupach. Kamil Stoch, nie wiem, czy coś to zmieni na lepsze. No na gorsze to może zmienić, bo skok słabszy. 93,5 metra. Noty wysokie, no ale miejsce trzecie. Prowadzimy przed Rosją, przed Norwegią, będzie co najmniej piąte miejsce, ale czy będzie czwarte, tak jak było? Możliwe, że nie. Wszystko zależy od próby Jana Honena za chwilę. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Sapran Muminow też lekko nie trafił, ale trochę lepszy skok od Kamila. 96,5 metra. Noty 20, 19,5, 47 punktów za Norwegią. No i drużyna przekroczyła 400 punktów, bo zgromadziła 421, więc honor jako tako uratowany w drużynie. Teraz Finlandia i Janne Ahonen.
który chyba walkę z Kamilem wygra w tej serii próbnej. Tak jest. Odległość 98 metrów, noty po 19,5. Finlandia o 6 punktów przed Polską, więc Polska prawdopodobnie piąta w serii próbnej, ale wiemy, że w konkursie może być lepiej. Simon Ammann kończy serię próbną. Słaby skok Simiego. 94 metry. Noty po 19,5 punktu, no ale szczęśliwie trzecie miejsce utrzymane o pół punktu przed Finlandią, a więc triumfuje Austria, która miała drugiego Martina Kocha, czwartego Clemensa Leitnera i pierwszego Daniela Hubera. Druga jest ekipa Francji i Kanady. Tutaj drugi wynik Matthew Soukupa, siódmy Jonathana Leroyda, dziesiąty Chapuis, też trzech zawodników w dziesiątce. Potem Szwajcaria, gdzie był czwarty Kilian Peier i 12. Luka Egloff. Potem Finowie z ósmym wynikiem Harry'ego Oli oraz Jana Ahonena, oni ex aequo na miejscu ósmym. 13. był Lauri Asikainen. Z Polaków najwyżej 13. Dawid Kubacki, ale u nas nie było wpadki rażącej i to pozwoliło nam niewiele stracić do Finów. No bo jedyna wpadka to była wpadka Kamila, tylko że wpadka Kamila nie była rażącą. Po prostu troszkę zabrakło metrów. Troszkę, bo to była kwestia 2-3 metrów mniej więcej. Żeby mogło być lepiej w kontekście lokaty drużyny. Szósta Rosja, tutaj tylko 10. wynik Andriejewa, reszta słabiutko w trzeciej dziesiątce. Siódma Norwegia, najwyżej 19. Willumstad, reszta w trzeciej dziesiątce. No i ekipa Kazachów i Japończyków, tutaj czwarty Artti Aigro i 13. Sabirżan Muminow. Najgorsze ogniwa. Siergiej Tkaczenko oczywiście, który do drużynie miejsce ósme. Dmitrij Wasiliew z Rosji. Potem w tym gronie jeszcze Robert Johansson, Janne Haaponen i Kamil Stoch. Ale tak jak mówię, Kamila wpadka była troszkę mniej rażąca, dlatego ciężko Kamila krytykować za ten skok. Bo wpadka Kamila do wpadki, szczególnie Tkaczenki, to są zupełnie dwie różne sytuacje. To jest różnica 60 punktów, a to jest 30 metrów. No a to powoduje, że wpadka Kamila nie jest tego wpadką typowo rażącą, tylko jest wpadką lekkiego kalibru. Kalibru, który można jeszcze potem odrobić w następnych skokach. Także nie ma co tutaj panikować. Za chwilę zawody, a emocje na pewno będą gwarantowane, bo to widać po serii próbnej, że raczej wiele się będzie działo dzisiaj. Dobrego oczywiście. Upadków nie było, więc jest szansa na bezpieczne zawody. Zaczyna drużyna Rosji i Dmitrij Wasiliew nie zachwyca za bardzo, chociaż lepszy skok niż w serii próbnej, bo to było 91 metrów. Teraz 94,5. Jest trochę lepsza próba Wasiliewa, noty 19, 19,5. No więc dla niego dobra informacja, bo progres zrobił, ale na ile wystarczy, zobaczymy. Teraz drużyna Austrii.
Jan Herr, Austriacy faworyci konkursu. Jan Herr zaczyna skromnie. 94 metry, noty po 19,5 punktu. Drużyna na pierwszym miejscu ex aequo z Rosją. Bo notami wygrali, ale przegrali odległością. Teraz Norwegia. Fredrik Villumstad. No, Norwegia bez perspektyw po serii próbnej, ale może w konkursie będzie lepiej. Na razie Villumstad daje prowadzenie. 97 metrów. Noty po 19,5. 6 punktów przed Rosją i Austrią. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy Chappuis. No, 95,5 metra. Noty 20, 19,5, 19 punktów. Sędziowie z Norwegii, Szwajcarii, Finlandii, Słowenii i Polski. Tak na marginesie drużyna na drugim miejscu. 2,5 punktu za Norwegią. Teraz drużyna Polski. A więc Piotr Żyła. Piotrek, na które miejsce w Polsce? Pierwsze czy drugie? Pierwsze. 98,5 metra. Noty 19, 19,5. Prowadzimy w tym momencie, więc Piotrek się przełamuje po serii próbnej. Mamy dobry skok Piotrka i teraz cała nadzieja w tym, żeby nasi pozostali zawodnicy też pokazali się z dobrej strony. Polska na razie przed Norwegią, będziemy co nami, więc na miejscu czwartym po pierwszej grupie. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Siergiej Tkaczenko. Tkaczenko no lepiej niż w serii próbnej, wpadki już nie będzie. Będzie świetny skok Tkaczenki. Proszę zobaczyć, pod setny metr, a dokładnie 100 metrów. Noty po 19,5 punktu. No i drużyna przed Polską o 3,5 punktu. Tkaczenko lepszy od Piotra Żyły w tym momencie. No i Finlandia za chwilę. Lauri Asikainen. Asikainen. No, widzimy sytuację. 98 metrów. Noty po 19,5 punktu. Mamy trzecie miejsce. Finlandia tuż za Polską. Pół punktu straty. Polska będzie w trójce po pierwszej grupie. No i została Szwajcaria wobec tego. Dominik Peter, który chyba od Petra wypadnie gorzej. Tak. Odległość 96,5 metra. Noty po 19,5, miejsce piąte, a Polska pozostaje druga. A więc po pierwszej grupie konkursu na pierwszym miejscu Kazachowie ze Estończykami, na drugim Polacy, zostało tu 3,5 punktu, tuż za nimi Finlandia, potem Norwegia, Szwajcaria, Francja z Kanadą, Rosja z Austrią na miejscu ostatnim siódmym, ale nie są bez szans w tym konkursie, bo tracą raptem 3,5 punktu do szóstej lokaty, więc wszystko jest jeszcze możliwe, zwłaszcza że Rosja z Rosją tracą 12 punktów do pierwszego miejsca, czyli raptem 6 metrów straty. To jest do odrobienia. No i w związku z tym na pewno warto być na baczności, bo konkurs dopiero się zaczyna. Przed nami grupa druga. Zaczyna drużyna Rosji. Ibir Hazetinow.
Drużyna siódma. Po pierwszej grupie Khairetdinov, no nie zachwycił za bardzo. Podobnie jak w serii próbnej. 94,5 metra. Noty po 19,5. Nieco wyższe nota od Wasiliewa, ale minimalnie. Teraz drużyna Austrii. Martin Koch był bohaterem Austriaków w serii próbnej. Bo pamiętamy, że było trzech Austriaków w czołówce, w czołowej czwórce. Teraz Martin Koch dobrze. 97 metrów, noty bardzo wysokie. 20, 19,5. Drużyna dystansuje Rosję o 5,5 punktu w tym momencie. Tym jednym skokiem oczywiście, bo mieli ex aequo po pierwszej grupie. Teraz Norwegia. Halvor Granerud, najsłabszy Norweg w serii próbnej, jak pamiętamy. Prawie najsłabszy, bo słabszy był Johansson. Teraz 95 metrów, noty 19, 19,5, drużyna pół punktu przed Austrią. Przewaga więc minimalna. Teraz ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup, drużyna szósta po pierwszej grupie. Teraz Matthew Soukup dobrze, brawo. 99 metrów, noty 19, brawo. Matthew Soukup podpala petardę, no i drużyna w tym momencie 5 punktów przed Norwegią. No ale drużyna była groźna w serii próbnej, więc nie ma chyba zaskoczenia, że tak się dzieje. Teraz Dawid Kubacki, a więc drużyna Polski. 97,5 metra do prowadzenia. Dawid skacze za krótko, niestety za krótko. Zdecydowanie. 92,5 metra, noty 19, lekka wpadka Dawida. Drużyna jest tylko czwarta, za Austrią, za Norwegią, tylko przed Rosją. Wpadka, która może dużo kosztować naszą drużynę w kontekście walki o podium dzisiaj. Teraz Kazachowie z Estończykami. Karel Nurmsalu, drużyna prowadziła po pierwszej grupie. Teraz Karel Nurmsalu też trochę psuje ten skok. 95 metrów, noty średnio po 19,5 punktu. Jest prowadzenie, ale tylko dwupunktowe nad Francją i Kanadą. Tylko dwupunktowe, więc też ta drużyna trochę straciła animusz. Finlandia teraz. Harioli, Finlandia trzecia po pierwszej grupie, ale Harioli kompletnie przepada. Uhuhu. 80 metrów tylko. Noty 19, 18,5. Drużyna spada na ostatnie miejsce z dużymi stratami do rywali. Niestety. Teraz Szwajcaria pozostała w tej grupie. Kilian Peier. Brawo, ładniutki skok. 97 metrów, bardzo wysokie noty. 20, 19,5 punktu. No będą oczywiście procentować drużynie na pewno w jakimś stopniu, większym lub mniejszym. Drużyna w tym momencie jest na trzeciej pozycji. Pół punktu za Francją i Kanadą, a więc prowadzi ekipa Kazachów i Estończyków. 2 punkty za nimi Francja z Kanadą, potem Szwajcaria. Na sobie Norwegia, tuż za Norwegią Austria, potem Polska, Rosja i wyraźnie najsłabsza Finlandia. Tak to w tym momencie wygląda.
Także tak to wygląda. Przed nami grupa trzecia tego konkursu. Zaczyna drużyna Rosji, która zaczyna taką serię próbną. Po dwóch grupach miejsce siódme. Michał Maksimoczkin na przełamanie dla Rosji, delikatne. 96 metrów. Pierwszy skok w drużynie powyżej punktu K. Noty po 19,5 punktu. Jest prowadzenie w tym momencie. Za chwilę drużyna Austrii. Clemens Leitner. Około 95 metrów do prowadzenia potrzebne. Czy to uzyska Austriak? Tak jest, brawo! Tak jak w serii próbnej. 100 metrów. Noty 3 dwudziestki, 1 dziewiętnastka, 1 19,5. Austria nokautuje Rosję. 14,5 punktu przewagi w tym momencie. No i Norwegia. Robert Johansson. Fatalny skok Norwega w serii próbnej. Wtedy było 91,5 metra. Teraz niemal 5 metrów dalej. Ba, jeszcze dalej. Dokładnie 99 metrów. Noty po 19,5 punktu Norwegia dystansuje Rosję na 12 punktów. 2,5 tracąc do Austrii, która powoli się budzi do gry. Teraz ekipa Francji i Kanady. Mackenzie Boyd-Clowes. Drużyna była druga po dwóch grupach. Mackenzie lekka wpadka, ale dużo kosztująca. 94 metry. Noty 19, 19,5. Miejsce trzecie dopiero. 8 punktów straty do Austrii. Duża strata. Teraz drużyna Polski. Jakub Wolny. Polska była szósta po dwóch grupach. Zobaczmy. Kuba Wolny. Niestety źle. Pasywny skok 93 metry. Noty wysokie, ale miejsce mamy ostatnie. 2,5 punktu za Rosją. Niepokojące sygnały. Druga wpadka w naszej drużynie. Oczywiście to nie jest wpadka rażąca, ale jednak trochę skok słabszy. Teraz Artti Aigro, a więc Kazachowie ze Estończykami. Czy będą przed Austrią? Nie. 95,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu, miejsce trzecie. Pół punktu za Norwegią. Austria wciąż prowadzi. Została tylko Finlandia i Szwajcaria. Drużyny, które nie mają szansy chyba Austrię wyprzedzić. Na pewno Finlandia nie ma szansy przez wpadkę z drugiej grupy. Janne Haponen, no lekkie przełamanie. 97 metrów, noty 19, 19,5, strata prawie 20 punktów do Polski. Ale odrobili 7 punktów w tej grupie Finowie. No i została Szwajcaria, która może być prowadzenie, ale musiałaby mieć próbę rzędu 100 metrów około.
Luka Egloff, agresywne wyjście z progu. Może będzie to prowadzenie Szwajcarów. Zobaczmy. 99 metrów, tak. Noty 3 dwudziestki, 1 19,5, 1 19. Szwajcaria przed Austrią o 3 punkty. A więc Szwajcarzy, Austriacy i Norwegowie. Taka czołowa trójka po trzech grupach tego konkursu. Czwarte miejsce Kazachowie z Estończykami, potem Francja z Kanadą, Rosja, Polska i Finlandia. Ciąg dalszy nastąpi. Psst.